Cześć, dzień dobry, witajcie. Dziś opowiem Wam o tym morskim kolagenie. Dlaczego wybrałam kolagen od Forever? Otóż dlatego, że jest to najlepszy kolagen na rynku, najbardziej przyswajalny, zawiera witaminę C, która pomaga w produkcji kolagenu, zawiera bardzo bogaty, naturalny skład bez sztucznych dodatków, dlatego że Forever używa kolagenu z ryb, który wchłania się aż o półtora razy szybciej i więcej do naszego organizmu, a to ma znaczenie dla efektów. Także jędrna skóra, nawilżona skóra, przez to zmarszczki mniej będą widoczne, mocniejsze włosy i paznokcie, zdrowe stawy, na przykład nie będą bolały po treningu, ogólne wsparcie dla kości. Kolagen, kochani, znajduje się w naszym ciele w bardzo dużej ilości i po dwudziestym piątym roku życia zanika, dlatego warto się w niego tutaj zabezpieczyć. Jak stosujemy ten kolagen? Kochani, pijemy go rano lub wieczorem. Najlepiej pijemy go razem z miąższem aloesowym, ponieważ w połączeniu z aloesem działa głębiej, działa mocniej, działa szybciej. Także ja sobie taką saszeteczkę otwieram i taka gotowa saszetka, czy do torebki zabieramy, czy coś, po prostu mamy ją ze sobą wszędzie, wtedy kiedy o danej godzinie uważamy, że będziemy pić ten właśnie przygotowany, rozpuszczony kolagen. I powiem Wam tyle. Rozpuszczony, on jest lekko kwaśny, bardzo smaczny. Mm. Naprawdę, mi on bardzo smakuje, chociaż pierwsze dwa trzy dni trzeba się przyzwyczaić do tego smaku, ale właśnie to, że on już jest w takiej gotowej formie do picia i to, że firma Forever ma proces przetwórczy cięcia, a nie rozszarpywania kolagenu, dostarcza nam go w całości. Dodatkowo, kiedy kupujesz taki sproszkowany kolagen, trzeba go bardzo dobrze rozpuścić i tam jest cała masa tych wszystkich jednostek po to, że właśnie nie rozpuścisz, nie będzie działać. Sproszkowany, to tak jak jest grzyb, na przykład na święta grzybki sobie namaczamy w wodzie, czy rodzynki namaczamy, to już nie wróci do tej formy, gdzie mamy grzyba zebranego w lesie, czy mamy rodzynki jako winogrona, które wiadomo, nawet po namoczeniu będą e, jakoś wyglądały, ale to już nie jest to samo. I tak samo jest właśnie z kolagenem, który jest w proszku. Dlatego tutaj mamy wersję płynną od Forever, która zawiera właśnie witaminę C, czyli naturalny antyoksydant. Do tego mamy tutaj e, jagody goji, do tego mamy wyciąg z zielonej herbaty, do tego zawiera cynk, zawiera biotynę.
I też mamy wyciągi z soków owocowych. Też mamy ekstrakt z czarnego pieprzu, który nadaje taki delikatny, ostrzejszy smak, ale nie jest to praktycznie wyczuwalne. Co ważne, tutaj znajduje się również koenzym Q dziesięć, który wspiera nasz układ krwiotwórczy. Mamy również pektyny czy sok z marchwi, a także ekstrakt z kolcowoju pospolitego. Także w mojej opinii nie ma lepszego kolagenu na rynku, nie ma tak bogatego właśnie w takie składniki i aby zamówić, koniecznie wyślij do mnie wiadomość prywatną. I dziś w poniedziałek, do jutra, do wtorku, do godziny dwunastej na Islandii przyjmuję zamówienia i właśnie w związku z Halloween będzie fajna promocyjna cena dla osób, które zamówią jutro do godziny dwunastej. Wtorek, dwudziestego ósmego października. Trzymajcie się, hej!